Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w kolejnym treningu funkcjonalnym, tym razem na macie. Funkcjonalny, ponieważ pozwala nam funkcjonować w codziennym życiu. Więc zacznijmy od ćwiczeń, które wykonujemy zaraz po przebudzeniu. Dobrze, leżymy sobie w łóżku jeszcze. W ten sposób leżymy na plecach. Ręce są wzdłuż ciała, przyciągnijcie stopy w ten sposób, nie za blisko pośladków. Dobrze, ręce są wzdłuż ciała, tak jak powiedziałam, kolana na szerokości bioder, dobrze? I pierwsze co, chciałabym, żebyście tylko zrobili taką kołyskę z dolną częścią waszego ciała, dobrze? Czyli góra tutaj jest nieruchoma, ruch jest od bioder i tylko tyle, tylko tyle kołyszymy się na jedną, na drugą stronę. Tak, żeby się rozbudzić, to jest raz. Tak, żeby troszeczkę rozciągnąć, to jest dwa. Oho, i tak, żeby ustabilizować wszystko, to jest trzy. <laughs> Ok, i wystarczy. Ręce lądują na nasze biodra, w ten sposób łokcie są luźno, stopy są tak jak wcześniej, w lekkim oddaleniu od pośladków. I teraz tylko tak zwane ćwiczenie pod tytułem <laughs> podwijanie ogona. Zobaczcie, robimy taki łuk pod naszymi plecami, nie za duży, po czym do góry dociskamy plecy do maty, a my podnosimy troszeczkę biodra w górę. Hop i hop. Pracuje dolna część naszego brzucha. 3 i 4, 5. Powoli, powoli zrobimy 8, 6, 7 i 8. Ok, super. Ręce lądują tak jak wcześniej na podłodze, przepraszam, jesteśmy jeszcze na łóżku, chociaż niekoniecznie, możecie to robić po prostu w ciągu dnia, troszeczkę szerzej. I teraz będziemy prostować prawą nogę, ale tutaj skupcie się na tym, żeby nie ruszać, nie rotować biodrami. Dobrze? Czyli nie o to chodzi, żeby postawić tą stopę i tutaj, żeby nam wszystko poleciało, tylko chodzi o to, żeby tak ją wyprostować, żeby, zobaczcie, żeby tu nie było ruchu. Prostujemy nogę w ten sposób, stopa point, stopa flex, stopa point, stopa flex i powoli wsuwa się z powrotem. I druga strona, wysuwamy point, flex, point, flex i z powrotem wsuwamy. Jeszcze raz, prawa, lewa strona.
Hop. Raz, dwa, trzy i cztery. Stopa się wsuwa i lewa. Kręgosłup w ustawieniu bardzo neutralnym, nie musicie na siłę dociskać do powierzchni, ale też nie wyginamy w łuk. I wracamy. Ok, i teraz łączymy stopy podeszwami, dobrze? Albo chociażby pięty się łączą, palce są luźno i tylko zobaczcie, kołyska teraz z opuszczaniem jednego kolana do podłogi. I powoli. Też jeszcze masujemy kręgosłup. 4, 3, 2 i 1. Ok, podnosimy prawą nogę do góry, lewą nogę do góry. Tabletop 90 stopni, nie bliżej. Dobrze? Jeśli ktoś ma problem z biodrami, nie może przyciągać kolan w ten sposób. Wtedy zostaje tylko tutaj, może zostać tylko z jedną nogą, jest ok, albo od razu dwie do góry, ale nie za blisko. Dobrze? Trzymamy te nogi w ten sposób i teraz podnosimy głowę, barki do góry. Dobrze? Prostujemy ręce i robimy sobie na naszą rozgrzewkę setkę pilatesową. My zrobimy tylko połowę, czyli zobaczcie, delikatny ruch góra-dół, hop, hop, hop. 2 i 1, wystarczy, głowa ląduje, dobrze? I teraz, tak jak wcześniej w pozycji niskiej, łączymy podeszwy ze sobą i tylko kołyszemy się raz na jedną, raz na drugą stronę. I wystarczy, ręce na podłogę, zakładamy prawą nogę na lewą, dobrze? I kolana, jeśli prawa noga jest na lewej, kolanka idą w lewą stronę. Tyle, ile możemy, nie forsujcie się, żeby dotknąć i sięgnąć do podłogi, bo wtedy za bardzo poczujecie, jak ciągnie Was tutaj. Poczujecie, jak plecy Was ciągną, jak pośladek się rozciąga, ale tylko do takiego naprawdę przyjemnego uczucia. Powoli wracamy do środka i zmieniamy nogi, lewa na prawą. I wracamy do środka. Opieramy, rozplątujemy stopy, opieramy się na przedramionach, dłonie płasko, tak samo diamond shape, czyli kolanka na zewnątrz, za dużo. I teraz tak samo staramy się sięgnąć kolanem do podłogi. Do podłogi, do łóżka, do maty, gdziekolwiek jesteście, do trawy. Dobrze? Na jedną, na drugą stronę. Bardzo, bardzo mamy te nasze biodra niestety przykurczone, dlatego to jest tak fajne odczucie. Dobra, i jesteśmy tu, stopy płasko. Wysuńcie proszę prawą nogę, podnieście do góry, kolana są razem, one są razem sklejone. Stopa flex, stopa point, flex, point, jeszcze, jeszcze. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Powoli wracamy, zmieniamy stronę, kolanka są razem. Flex, point, flex, point. Jeszcze 6, 5, 4, 3, 2, 1 i powoli wracamy. I teraz prawa noga do góry i wykonujemy rowerek. Dla osób z problemami z kolanami lub z biodrami nie polecam przyciągania kolana jak najbliżej. Dobrze? Wystarczy tutaj i ruch odbywa się w ten sposób. Zrobiliśmy ten flex i point po to, żeby było nam łatwiej, zobaczcie, wykonać to ćwiczenie. Zróbmy je bardzo, bardzo, bardzo powoli. Prawa noga do góry, przyciągamy kolano, wyciągamy nogę, flex ze stopy, idziemy w dół i powoli, prawie dotykając podłogę, wracamy z powrotem. Jeśli czujecie jeszcze raz wysoko, dobrze, 8 razy w ten sposób. Im wolniej, tym gorzej. Czyli im wolniej, tym lepiej tak naprawdę, prawda? Hop, to jest 3, to jest 4. Im wolniej, z większą kontrolą poczujecie, jak nasz brzuch pracuje. To jest 5. Czyż jazda na rowerze nie jest funkcjonalna? Jest. <laughs> Jeszcze 2. Do przodu, flex ze stopy, podwijamy i do góry. Jeśli kark Was boli, jeśli nie trzymacie głowy luźno, ok, wracamy, zmieniamy nogę, to wtedy możecie położyć się i oprzeć głowę na poduszce i będzie też ok. Do przodu, pełny wyprost, stopa flex, podwijamy. To jest 2, podwijamy. To jest 3, 4, powolutku. Bardzo skupiamy się na ruchu. To jest 5, to jest 6, pełny wyprost, 7, prawie dotykamy maty i to jest 8. Stopy razem, podeszwy razem i tak samo, raz w jedną, raz w drugą stronę. Jeśli to jest za dużo, tak jak powiedziałam, dla Waszego karku, możecie się położyć, dobrze, dłonie szerzej i po prostu tylko taki ruch. Taki ruch, otwierający biodra.
I zostańcie już tutaj, jeśli czujecie, ok, odcinek szyjny. Jeśli nie, to wracamy na przedramiona i teraz w odwrotną stronę. Palce point, flex i wracamy. Palce point. Zobaczcie, że moja noga jest równolegle do podłogi. Dobrze? I hop, i wracamy. I jeszcze raz. I wracamy. Flex. To były 3. To były 4. Musimy się spieszyć, bo jeszcze chcę Wam pokazać na stronie. To jest 5. Flex 6. Point przód 7 i 8. I stopa wraca. Zmieniamy strony. Dobrze? W odwrotną stronę. Czyli point, wyciągamy nogę, flex i wracamy. Powoli, powoli. Naprawdę dla naszych mięśni jest to lepiej, jeżeli zrobimy to w takim tempie, niż gdybyśmy machali tą nogą bez sensu. Dobrze? Nie chodzi mi o to, żebyśmy tacy byli w pełni zdyscyplinowani, pełna kontrola. Nie. Chodzi o to, żeby po prostu dobrze zrobić to ćwiczenie i wycisnąć z niego najwięcej, ile możemy. Jeszcze dwa. Flexior, hop i point. I ostatni raz. I już. Ok. Teraz rzecz superaśna, najprostsza, ok, jaka tylko może być. Wyciągamy ręce do tyłu, wyciągamy stopy i teraz chciałabym, żebyście w tym samym momencie sięgnęli rękami jak najdalej do tyłu, tak jakbyście chcieli za coś złapać, a w tym samym momencie wasze stopy, point, ok, sięgają w przeciwnych kierunkach, czyli rozciągamy nasze ciało. Tak jakby nasze ciało było podzielone na pół. Tu mamy dwie drużyny. Jedna drużyna ciągnie linę w tą stronę, druga w tamtą stronę. A my, okay, <laughs> a my jesteśmy uczestnikami tego zamieszania, więc mocno wyciągamy i trzymamy. 8, 7, jak najdalej, 6, 5, 4, 3, 2, zepnijcie wszystkie mięśnie i luz. I jeszcze tylko raz, mocno, mocno, hop, 2, 3, stopy sięgają jak najdalej, 2 i luz. Ok, z tej pozycji obracamy się na bok.
Dobrze. I teraz, jeśli macie poduszkę, ja nie mam tu poduszki, po prostu opieracie sobie głowę na poduszce. Dobrze? Mi będzie łatwiej, jeśli zrobię to w ten sposób. Mam jakiś tu punkt podparcia, ale wiem, że z poduszką będzie Wam zdecydowanie łatwiej. I teraz stopy są troszkę do przodu. Zobaczcie, prawie kąt prosty, ale prawie, prawie robi dużą różnicę. Druga ręka jest z przodu. Jeśli macie poduszkę, dobra, ja będę udawać, że mam, położę sobie rękę. Dobrze? I chciałabym, żebyście tylko, zobaczcie, muszę się troszeczkę tak jakby dostosować do tego ćwiczenia. Ręka jest z przodu dla równowagi. Otwieramy biodro i wracamy. Otwieramy i wracamy. 2, 3, 4, 5, 6, no i super, 7 i 8. Ostatni raz, pięknie. Nogi idą troszeczkę bardziej, wydłużamy w ten sposób. Cały czas głowa na naszej poduszce. Podnosimy nogę, która jest tą nogą na górze, nogą wiodącą do góry. Stopa jest flex i opuszczamy do góry i w dół. Tylko tyle. To jest 3, to jest 4, 5, 6. To są ćwiczenia, które spokojnie można wykonywać, jeśli mamy problem z biodrami. Jeszcze 2 i ostatni raz. I teraz ugnijcie nogi w kolanach, nie aż tak jak w pierwszym ćwiczeniu. Noga, która jest na górze, idzie do tyłu i stopa jest za nami. W ten sposób, żeby otworzyć to biodro. Jeśli to jest za dużo, zostańcie tu. I też jest fajnie. Ważne, żeby te kolana się nie dotykały. Noga, która jest z przodu, idzie do wyprostu, stopa jest na zewnątrz. Podnosimy nogę do góry i opuszczamy. 2, 3, 4, 8 razy, 5, 6, 7 i 8. I to były ćwiczenia dla osób, które mają problem z biodrami, ok? Jeśli nie ma tego problemu, możecie sobie tą nogę przełożyć do przodu albo położyć ją płasko, w ten sposób. I teraz, ojej, ale wiecie co, to jest za łatwe troszeczkę. Idzie do góry, 3, tak samo 8 razy, 4, 5, 6, 7 i ostatni raz i 8. Ok, i powoli, powoli, powoli podnosimy się tak, żeby nie zakręciło nam się w głowie. Przenosimy się na drugą stronę. Znowu poduszka, dobrze, ja tutaj z tym łokciem będę walczyła. Nogi są mocno ugięte i tylko otwieramy i zamykamy. Strasznie mi niewygodnie z tą ręką, więc troszeczkę sobie ją zmienię. 3, 4, 5, 6. Otwieramy. Stopy są cały czas razem, prawda? Zróbmy jeszcze 2. Dobrze? Raz i dwa. I teraz bardziej prostujemy nogi w ten sposób. Może zrobię sobie tą poduszkę, nie będzie tak źle. Ręka tutaj z przodu, podnosimy nogę, tak zwaną top nogę. <laughs> Obie nasze nogi są topowe, nie? 2 do góry, 3 do wysokości barków, stopa flex, 4, 5, tylko 8 razy, 6, 7 i 8. I teraz noga ląduje do tyłu, w ten sposób otwieramy biodro, z przodu noga jest wyprostowana, tu jest dla naszej równowagi ręka, do góry, stopa jest ustawiona bokiem, 2, 3, 4, 5, 6, jeszcze 2, 7 i 8. I albo zostajecie tutaj, albo przekładacie stopę do przodu. Przypominam, że to jest tylko i wyłącznie w momencie, kiedy nie mamy problemu z biodrami. Połóżcie tą nogę w ten sposób i do góry. Czyli teraz ta noga, która była na dole, nam pracuje wewnętrzne części ud. 3, 4, 5, 6, 7 i 8. I zobaczcie, moi drodzy, z porannej rozgrzewki zrobiły nam się ćwiczenia bardzo wzmacniające, prawda? Jakby nie było. Ostatnia rzecz, szerzej troszeczkę stopy, opieramy się na przedramionach, rozciągamy plecy, wciągnijcie pępek do kręgosłupa, oderwijcie pępek od maty, dobrze? I tylko broda w dół i do góry. I to tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia następnym razem. Pa!